I jeszcze pan senator Bogdan Pęk, widziałem, sygnalizował wolę zabrania głosu. Bardzo proszę, panie senatorze.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Zabieram głos, bo, bo myślę, że trzeba powiedzieć, że instytucja reprezentowana przez pana ministra sprawdza się, że, że jest to instytucja w naszym systemie młodej, raczkującej demokracji bardzo potrzebna, a bo ludzie są tylko ludźmi. I że jakichś większych zastrzeżeń w związku z przedstawionym przez pana sprawozdaniem nie ma. Mało tego, mówi się o panu osobiście jako człowieku uczciwym i, i twardym, który robi dobrą robotę w ramach posiadanych środków. Jednakowoż no, przerażające jest to, panie marszałku i pa, państwo z koalicji rządzącej, że tak potrzebna instytucja no, ma tak ograniczone środki, które znacznie ograniczają, a praktycznie rzecz, rzecz biorąc często uniemożliwiają racjonalne działania na tym polu. Państwo prawa to jest takie państwo, w którym przestaje się opłacać korupcja, bo ryzyko z nią związane przekracza potencjalne zyski. Jeżeli, jeżeli ten mechanizm w młodej demokracji nie zostanie wprowadzony i utrwalony, to oczywiście zwycięża inny mechanizm, mechanizm cywilizacji wschodniej, gdzie wielki biznes, często szemrany, często powiązany z organizacjami nieformalnymi albo wręcz przestępczymi, zaczyna mieć coraz większy wpływ na politykę, na kreowanie rzeczywistości i, i mianowanie, mianowanie poszczególnych wa- ważnych funkcjonerów tego państwa.
C B A jeszcze raczkuje, to fakt.
Dla, dlatego, dlatego tutaj w tym sensie moja wypowiedź jest właściwie pozytywna. Jeżeli chodzi natomiast o, o pewne rozwiązania szczegółowe, to pomimo tego, że pan minister zechciał stwierdzić, że w wystarczający sposób, czy prawie wystarczający zajmujecie się, na ile ma, pozwalają możliwości, zwłaszcza finansowo-organizacyjne, prywatyzacją, to ja jednak z doświadczenia, no, dwudziestoletniego doświadczenia parlamentarzysty uważam, że jest to obszar najsłabiej kontrolowany i z wypowiedzi mojego czcigodnego przedstawiciela, senatora Skurkiewicza, jasno wynika, że takich przypadków, jak on tu pokazał, no skandalicznych wręcz, było przynajmniej kilkaset, z tym, że na znacznie większe kwoty, bo ta, ta rzecz dotyczyła no, pewnego średniej wielkości zakładu, a chodzi, chodziło często o przedsiębiorstwa, zakłady, całe branże warte dziesiątki czy, czy, miliardy, czy miliardy dolarów. I w czym, w czym tutaj rzecz? Otóż jak pamiętam, W okresu, gdy byłem przewodniczącym Komisji Przekształceń Własnościowych Sejmu i później, kluczowe problemy zaczynały się na poziomie ekspertyz. Otóż był protokół N I K u, który de facto był gotowym aktem oskarżenia, bo to N I K do dzisiaj jest instytucją, która z tych instytucji kontrolnych w Najświętszej Rzeczpospolitej działa najsprawniej i najbardziej profesjonalnie. N I K często prowadził tak, taką kontrolę wiele miesięcy, czasem rok, i, i jego ustalenia były praktycznie gotowym aktem oskarżenia. I potem się zaczynały, zaczynały takie tańce. Powoływano ekspertów, oczywiście prokuratura, często sądy, często policja. Powoływali ekspertów tych samych, którzy wcześniej wyceniali ten zakład. Jakieś biura doradczo-konsultingowe, te same nazwiska się przewijały. O powiązaniach nie wspomnę, bo pan tutaj pewnie się lepiej orientuje. I okazywało się, że ci dżentelmeni w pełni potwierdzali linię tych, którzy, decydentów, którzy sprzedawali. Wycena była prawidłowa, merytorycznie trudno się do czegoś przyczepić, albowiem jest takie święte prawo rynku, że sprzedaje się za tyle, ile, kto, ile kupujący chce dać. No tylko jak się potem okazywało, że same place, wziąwszy pod uwagę, że firma nie warta nic, były warte dziesięć albo pięćdziesiąt razy więcej niż uzyskano, albo że pogotowie kasowe, pamiętam taką firmę Drumet, gdzie pogotowie kasowe było większe niż, niż kwota, zresztą w ratach za, za, za całość przedsiębiorstwa, no to, no to, to był to ewidentny skandal. I umorzenia następowały dlatego, że prokuratura twierdziła, nie mamy pieniędzy na ekspertów, ilość ekspertów wystarczająco przygotowanych jest za mała, a ci, których mogliśmy wykorzystać, przedstawili taką ekspertyzę. Wobec takiego diktum jesteśmy bezsilni, bo oni oficjalnie stwierdzają, że wszystko było prawidłowo. Ja, ja dlatego pozwalam sobie, panie ministrze, mówić to panu, choć pan zapewne to doskonale wie i zdaje sobie sprawę, że, że pan rozumie ten problem, że to jest kluczowy element w tego typu śledztwach. I często trzeba, trzeba wykorzystać nawet zewnętrznych ekspertów, nawet z zagranicy, z uznanych rynkowych firm, a nie złodziejskich, złodziejskich oddziałów, które, które często działają na naszym rynku od lat, prowadząc wręcz czy współdziałając w rabunkowej polityce na tym obszarze. I ostatnia kwestia, o której chcę powiedzieć, choć zapewne niełatwa i wymagająca wielu zachodów i, i także zgody przełożonych. Jednakowoż w tym, w tym procesie korupcji przez duże K, rozumianej jako korupcja na szczytach władzy, gdzie, gdzie zamieszani są decydenci z najwyższego szczebla politycznego. Kluczowe znaczenie ma ustalenie, ustalenie śladów korupcji, czyli dochodów nielegalnych. No i ci ludzie są na tyle inteligentni, że nie trzymają tych oszczędności, najdelikatniej mówiąc, w polskich bankach, ani nie pokazują ich tu w lokowaniu w, odpowiednie, w różnego rodzaju inwestycje. Zatem wyjaśnienie tych spraw z całą pewnością wymaga współpracy pewnie z Interpolem, z władzami, rządami innych państw. Są takie państwa w Europie powszechnie znane, gdzie tylko wieść gminna niesie, że nasi dzielni prywatyzatorzy posiadają tam miliony albo i dziesiątki milionów dolarów albo innej, innej waluty. W przypadku, gdy pojawiają się ślady prowadzące w tym kierunku, czy ze strony świadków, czy, czy z innych źródeł, wydaje się, że, że nie można tego uniknąć i namawiam pana, żeby, żeby ten kierunek również w wyjaśnieniu tych ważnych, dużych spraw, bo przecież nie chodzi tu o, o małe, był prowadzony. Korupcja w cywilizacji ludzkiej była, jest i będzie. Problem polega na tym, żeby ta korupcja była szczególnie ograniczona na wyższych piętrach władzy, a zwłaszcza na najwyższych decyzyjnych piętrach władzy, bo tu korupcja polityczna jest trudna do uchwycenia, a jednocześnie decyzja mająca charakter nawet quasi-korupcyjny, na przykład za obietnicę wysokich stołków w strukturach europejskich. Podejmuje się decyzje, które polskiego podatnika kosztują stratę miliardów, miliardów euro. Dlatego mówiłem, że potrzebna jest współpraca z innymi służbami specjalnymi, wywiadem, kontrwywiadem i także z instytucjami międzynarodowymi, które często posiadają stosowne informacje, uzyskanie których no, bardzo przyspieszy, wprowadzi bądź ułatwi stosowane śledztwa. Życzę panu zatem, jak miliony uczciwych Polaków, że, żeby, żeby sprawność waszej instytucji pod pana kierownictwem była coraz większa, a rządzącym, żeby nie bali się, bo przecież w kręgach rządzących większość jest porządnych i uczciwych ludzi, to nie ulega wątpliwości. Żeby nie bali się eliminować tych, którzy nie są uczciwi i zwiększyli stosowne środki na działanie, na działanie Centralnego Biura Antykorupcyjnego, bo to Polsce po prostu wyjdzie na dobre. Jak sądzę, w procesie inwestycyjnym każda złotówka włożona w ten interes da kilkadziesiąt złotych zysku, a Polska będzie krajem przejrzystszym, uczciwszym i takim, w którym się ludziom będzie żyło dostatniej. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.